Siemaneczko, ziomeczki, ja jestem oczywiście Frozix, a to jest tak jakby pierwszy odcinek z Hero Zero P L dwadzieścia siedem, więc stawcie łapeczkę w górę i subskrypcję na kanale. No i co, a my lecimy z tak jakby prawie serią. Nie wiem, czy ja będę tak ciągle nagrywał, bo chcę trochę Fortnite'a ponagrywać, więc nie wiem, czy będę nagrywał tego serię, ale pierwszy odcinek zawsze wstawię, więc mm, no, po prostu lecimy. Zapraszam do drużynki. U mnie wpisowe to jest sto dwadzieścia pięć oponek. Jak macie więcej, to macie doradcę. Proste, proste. Eee, no właśnie, więc wpłacajcie oponki, jak chcecie do mnie dojść. Zaraz wam pokażę drużynkę. Mm, a to za chwilkę. Dobra, dajmy tak. Jak widzicie, mam dwudziesty dziewiąty level. Ogólnie na razie nie tryharduję. Mógłbym dużo treningów robić. sto mi dwadzieścia siedem energii. Czynów tutaj mi zostało tyle. Właśnie muszę jedną rzecz zrobić. O, tak. Dobra, kasyno trochę podkręciłem. Oponki sobie dzisiaj kupuję i to nie jest na tyle z rozwoju mojej drużyny, bo zaraz wam pokażę, ile ma rozwoju, ale to jeszcze nie koniec na dziś, że dzisiaj nie m-, mówię, że będzie jeszcze rozwinięta ostro, bo jeszcze parę osób załatwię i będzie rozwinięta, więc w ogóle który jestem w poziomku? trzysetny, no mówię, ja na razie w poziom nie lecę, bo mógłbym mieć wyższy, ale nie chcę, bo na razie mnie poziom nie interesuje. No ale lag gry też mnie nie interesuje. Dobra, dawaj my, dawajmy? Co? Lecimy? Może lepiej. Jestem chyba na jakimś tysięcznym miejscu w honorze, bo ja w ogóle nie biłem dzisiaj. No biłem siedemnaście razy, no ale to jest takie pi razy drzwi. Ara, Boże, jak się ścina, nie wiem czemu. A wiem, no tak, bo muszę ten shit, o, tak zrobić. Dobra, jestem na tysięcznym miejscu. O Boże, Patokalipsa, no powinienem wygrać, nie ma rzutek. No ledwo co, więc nieźle to, nawet dobrze mu poszło. Dobra. Dobra, który? Okej. Ten? Mhm. Dobrze. Lecimy z nim. To będzie oczywiście krótszy odcinek, no bo to wstęp. Dobra, jeszcze jeden pojedynek, mamy punkt umiejętności. Już chyba na jakimś dziewięćset miejscu jestem, sześćset nawet. Uu. Dobra, tutaj bez szans. Yy, zaraz wam pokażę moją drużynkę, ale no, w tabeli oczywiście, bo czatu się nie pokazuje. Dobra, ryzyk, fizyk, przegram to przegram. Powinienem przegrać, no, tak jak myślałem. Dziwne, że on, on ma <laughs> no, takie, takie statystyki, je tak ogrywa. Tutaj cztery punkty sobie dajmy w to. Aha! Ja bez rzutek! <laughs> Co za tuchet. Bez rzutek atakuję, ja tu mówię. I ledwo co wygrywam. Dobra, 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 to nie moja wina. Zakręcimy sobie kasynem.
Eee, już dwanaście razy kręciłem. Eee, hmm. No dobra, dobra. Ciekawe. tysiąc expa jest git. Ja jeszcze dzisiaj zakręcę te trzydzieści razy, no bo dzisiaj oponki wlatują. A to dopiero pod wieczór. Dobra. Cyk. Dobra, mam czterdzieści tysięcy monet, nawet jest nieźle. O i ogólnie pokażę wam, na którym miejscu jest moja drużyna. Na dziewiątym. Jesteśmy na dziewiątym. Mamy czterdzieści pięć procent rozwoju. Spokojnie, te czterdzieści sześć, czterdzieści siedem to jest chwila, bo, nie, bo one... Patrzcie, patrzcie na to. My mamy tam dwadzieścia chyba jeden kwaterę. Będziemy mieli dwadzieścia dwa. dwadzieścia dwa kwaterę, a taka Industries ma dwadzieścia. A do dwudziestu dwóch kwatera to jest y, jakieś dwieście sześćdziesiąt oponek, a dwieście sześćdziesiąt oponek to dwa pakiety. Więc mówię, a my mamy łatwiej, bo pięćdziesiąt popularno, popularka kosztuje, więc myślę, że będzie git. Yy, możecie wbijać, mówię, do drużyny, ale no wpisowe to mówię, za sto dwadzieścia pięć. Powinno być więcej, ale ja dam na razie tyle, no bo po prostu nie chcę wam, yy, żebyście musieli aż tyle wydawać. O, fajnie. Na grę, więc trochę mniej zróbmy. Dobra, w sumie to mogłoby być na tyle już, no bo wszystko już skończyłem mówić. No dobra, następnego trzymajcie się i zostawcie oczywiście łapkę w górę i subskrypcję na kanale i wbijacie do drużyny z oponkami. Siema, cześć!